Możemy? Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Lewicy. W konferencji prasowej wezmą udział liderzy Robert Biedroń, Włodzimierz Czarzasty oraz posłowie Maciej Gdula, Anna Maria Żukowska oraz członkowie zespołu programowego, którzy napisali właśnie te założenia programowe, o których zaraz będą mówić posłowie. Pierwszego o zabranie głosu poproszę pana posła Roberta Biedronia.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to ważny dzień dla nas wszystkich, nie tylko dla Lewicy, ale dla całej opozycji i dla Polski. Dzisiaj z tego miejsca ruszamy w Polskę z dobrymi założeniami programowymi. Spotykamy się tutaj, bo wykonaliśmy kawał dobrej roboty i chcieliśmy nie tylko się tym pochwalić, ale także zaprosić wszystkich Państwa do dyskusji o Polsce przyszłości, o tym, co po PiSie, o tym, jaką wizję Polski dla Polek i Polaków, dla Europy i dla świata ma polska lewica. Dlatego tutaj na placu Defilad w Warszawie prezentujemy Państwu dorobek naszej pracy. Dobrzy ludzie w całej Polsce pomogli stworzyć nam dobre fundamenty dobrego programu dla Polski. To są założenia programowe, szanowni państwo. To są założenia programowe, które nie powstały w gabinecie na Nowogrodzkiej, nie powstały w gabinecie jakiegoś prezesa jakiejś partii, przewodniczącego w czterech ścianach jego czy jej gabinetu. To są założenia programowe, które polska lewica pisała razem z kilkudziesięcioma organizacjami pozarządowymi, z setką ekspertów i ekspertek, z wieloma ludźmi, zwykłymi ludźmi, którzy po prostu mają jedno wielkie marzenie. Nie tylko odsunąć PiS od władzy, ale także zastanowić się nad Polską po PiSie.
I o tym wszystkim będziemy rozmawiali przez najbliższe 3 tygodnie. W takim trójskoku, szanowni państwo, bo ten trójskok będzie fundamentem jesiennej ramówki Lewicy, którą dzisiaj chcemy tutaj w Warszawie zapoczątkować, a kontynuować w dziesiątkach miast i miasteczek całej Polski. Ten trójskok będzie polegał na tym, że dzisiaj z tego miejsca ruszamy w konsultacje programowe z naszymi założeniami programowymi, które będziemy konsultowali w miastach i miasteczkach, jak powiedziałem, a następnie spotkamy się i ten kamper z całą zawartością, a przede wszystkim zawartością pomysłów, idei, marzeń Polek i Polaków wróci tutaj, do Warszawy, na Halę Expo w Warszawie 9 października. Bo 9 października, szanowni państwo, Lewica będzie miała największe spotkanie od lat. Na tym spotkaniu połączymy dwa pokolenia. Dwa pokolenia, które kilka lat temu spotkały się, żeby realizować nową nadzieję dla Polski, nową lewicę, nową wizję, nowe marzenie, które dzisiaj 9 października się połączy. Ponad 1200 delegatów i delegatek spotka się na Wielkim Kongresie Lewicy, gdzie nie tylko wybierzemy nowe władze, ale także wybierzemy nowy program, nie tylko dla Lewicy, ale dla całej Polski. Ale później, 9 października, zakasując rękawy, ruszamy znów w Polskę. Będziemy znów w każdym większym mieście i w każdym miasteczku, ale także na wsi, gdzie będziemy rozmawiali o naszym programie, o naszej wizji Polski, o tym, co ten kongres dzięki Państwu przyjmie jako swoje założenia programowe. Dlaczego to wszystko robimy? Odpowiedź jest prosta. Nie chcemy Polski pod rządami Kaczyńskiego, Czarnka, Macierewicza, Morawieckiego. Chcemy innej Polski, ale to nie może być Polska, która jest Polską tylko po PiSie. To musi być Polska lepsza. To musi być Polska, w której ludzie lepiej zarabiają, mają godne płace, dobre warunki pracy. To musi być Polska, gdzie w każdym powiecie ludzie mają dostęp do szpitala. To musi być Polska, gdzie nie ma kolejek do specjalistów. To musi być Polska, w której kobiety i mężczyźni mają równe prawo, gdzie oddychamy dobrym powietrzem. To nie jest dzisiejsza Polska i my chcemy to zmienić i dlatego mamy dobrych ludzi, dobry program, nową lewicę i nowy program. Mamy też ojców i matki założycielki tej inicjatywy. Są tutaj dzisiaj z nami. Chciałbym podziękować Annie Mackiewicz, której akurat nie ma, ale reprezentowanej także przez przedstawicielkę Annę Marię Żukowską, naszą posłankę ziemi Mazowieckiej, tutejszej, która tworzyła ten program, profesor Maciej Gdula, który współtworzył ten program z ramienia Wiosny, nie trzeba go przedstawiać, ale oczywiście jest z nami także lider Sojuszu Lewicy Demokratycznej, mój przyjaciel, z którym razem będziemy podążać tą drogą lewicową, a całkiem nieźle nam to wychodzi i tworzyć coś, co znów przywróci nadzieję dla Polski, bo lewica zawsze dawała dobre rzeczy dla Polski. Daliśmy konstytucję, dzięki lewicy jesteśmy w NATO, jesteśmy w Unii Europejskiej. To dała Polsce lewica i będziemy w lepszej Polsce po PiSie. To gwarantujemy z naszymi założeniami programowymi i to na pewno też zagwarantuje mój przyjaciel Włodek Czarzasty. Włodku, oddaję Ci głos.
Robercie, głos został wzięty. Dzień dobry. Proszę Państwa, nikt nie będzie tak mówił pięknie o programie jak Robert, więc ja skupię się na innych aspektach. Proszę Państwa, marzenia się spełniają. Marzenia się spełniają. Marzyłem o tym, żeby dwie partie, Wiosna i Sojusz Lewicy Demokratycznej, na zasadach ustalonych ponad 2 lata temu się połączyły. Te marzenia się spełniły. Marzyłem o tym, że jeżeli te partie się połączą, a 9 października wybierzemy wspólne władze, to przy współpracy z partią Razem będziemy tworzyli silny klub parlamentarny. Te marzenia się spełniły, a nie zawsze w historii lewicy takie marzenia się spełniały. Jeżeli będziemy tworzyli silny klub parlamentarny, to wystartujemy w wyborach parlamentarnych bez względu na to, kiedy one będą, wspólnie jako lewica. Bez względu na to, w jakiej formule będą te wybory, wystartujemy wspólnie jako lewica. Te marzenia się spełnią. Różna jest droga do tego, żeby marzenia się spełniały. Czasami jest wyboista, ale dzięki dotrzymywaniu słowa, dzięki twardym zasadom i uczciwym zasadom dochodzimy do celu. Tym celem jest kongres, tym celem jest wspólny klub, tym celem jest wspólna lista, tym celem jest powrót do współrządzenia w Sejmie. Żeby współrządzić, trzeba mieć wizję programową. Nie wystarczy powiedzieć, że PiS ma nie rządzić. Trzeba również powiedzieć, bo to pierwsze jest oczywiste, trzeba również powiedzieć, jak Polska po erze PiSu ma wyglądać. I o tym będziemy mówili. Ale proszę Państwa, na lewicy nie ma jednego najmądrzejszego. Nie ma nawet dwóch najmądrzejszych, a nawet trzech. Dlatego jak ta Polska ma wyglądać, tę wizję będą przedstawiali ludzie, którzy ten program wypracowywali. Na tym moja rola w moim przemówieniu dzisiaj się zakończyła i wiem, że w tej chwili po mnie wystąpi ukochany profesor, który przyjechał tutaj na rowerze, profesor Gdula. Przyjechał z Krakowa, proszę Państwa. Jeździ szybko, ale z racji na swoje lata jechał tu 4 dni. Proszę bardzo. Macieju.
Dziękuję bardzo, Włodku. Miałem sporo czasu do przemyśleń i tak sobie myślałem, że w Polsce bardzo dużo się mówi o tym, czego jest za dużo, bo PiS robi dużo złych rzeczy. Jest za dużo arogancji władzy, za dużo bezczelności, buty, korupcji, ale nie wystarczy usunąć te rzeczy, nie wystarczy przepędzić PiSu, mówiąc, że robi źle. Dobro to jest coś więcej niż nieobecność zła. I dlatego stworzyliśmy program, którego streszczenie, którego główne założenia trzymam właśnie w ręce. To są założenia, które przedstawiają idee wiodące, wedle których chcemy zmieniać Polskę. To są pozytywne pomysły na to, jak Polskę urządzać. Wychodzimy od 5 wartości. Chcemy oprzeć Polskę na współpracy, szacunku, odpowiedzialności za przyrodę, na Europie i na trosce. To jest 5 lewicowych wartości, które będą nami kierować przy zmianie naszego kraju. To jest 5 rzeczy, których w Polsce naprawdę musi być więcej, których bardzo brakuje. Na przykład nie ma współpracy. Jest pomysł na Polskę PiSu, to jest wszystko scentralizować i rządzić z jednego miejsca. Tak się myśli o całej Polsce z Nowogrodzkiej, tak się myśli na przykład o edukacji, kiedy mówi o niej minister Czarnek. Na to nie ma naszej zgody. Potrzeba jest współpracy, potrzeba jest podmiotowości, uznania ludzi, którzy nie chcą być rządzeni twardą ręką, którzy chcą mieć coś do powiedzenia i na tę współpracę chcemy Polaków otworzyć. Nie ma wreszcie szacunku. Wczoraj w Sejmie jeden z posłów groził ministrowi śmiercią. To jest logiczna konsekwencja atmosfery, która panuje w Polsce. On oczywiście jest indywidualnie za to odpowiedzialny, ale to jest tylko przesunięcie do ekstremum tej nienawiści, którą sączą politycy wobec siebie. Szacunku musi być więcej. Musimy uznać to, że ludzie są dorośli, mają prawo do wyborów moralnych, musimy zmienić sferę publiczną, musimy wprowadzić więcej kultury, żeby ludzie bardziej chcieli ze sobą rozmawiać i rozumieć się nawzajem.
Jeżeli chcemy zmienić Polskę bez szacunku, to się nie uda. Pozostałe idee i wartości przedstawi Anna Maria Żukowska, z którą było mi bardzo miło współpracować podczas tworzenia programu. I to była bardzo owocna współpraca. Ja się cieszę, że tak szybko powstał program, bo bez programu i założeń programowych, z którymi teraz ruszamy, nie zmienimy Polski. Aniu, oddaję Ci głos.
Dziękuję bardzo. Tak jak już mówił o tym Robert Biedroń, łączymy się nie tylko w zasadzie dwoma pokoleniami, myślę, że tych pokoleń jest więcej, bo są w naszej partii osoby 18-letnie i bardzo też sędziwe, więc tych pokoleń jest kilka, ale łączymy na pewno to doświadczenie i te umiejętności, które procentowały w obu tych formacjach. Jednym z tych doświadczeń są burze mózgów, które właśnie organizował Robert Biedroń, kiedy tworzył swoją formację, a dzisiaj frakcję Nowej Lewicy. Burze mózgów, czyli konsultacje tego, czego my chcemy i tego, co chcą ludzie. Bo nie jest naszą koncepcją, żeby pójść, pomachać książeczką, powiedzieć, to są nasze propozycje, takiej Polski chcemy, do widzenia. To są priorytety, założenia i kierunki, w których chcemy podążać. Nasze propozycje. Chcemy zobaczyć, jak te propozycje są odbierane przez naszych sympatyków, sympatyczki, ale też pewnie i wrogów, bo na pewno tacy się pojawią. Będzie i krytyka, i będą i pochwały. Wszystkie przyjmiemy ze zrozumieniem i z uwagą jako zespół programowy, po to, żeby wypełnić już mocnymi konkretami te propozycje i filary, które tutaj się znajdują. To, co przyświecało nam w pracy nad tym programem, nad najpierw założeniami, ale oczywiście mamy szereg dalszych propozycji, to nie była jakaś polityka sektorowa. Nie kierowaliśmy się tym, że w danym ministerstwie powinny znajdować się takie i takie kompetencje, a w innym takie i takie. Tak nawiasem tych ministerstw naszym zdaniem jest w Polsce po prostu za dużo i one często rywalizują ze sobą o wpływy i o to, jakie koncepcje wdrażać. Nie tak to powinno wyglądać, powinno to być znacznie bardziej efektywne, bo powinno się przede wszystkim myśleć o człowieku, o godności, o trosce, o wszystkich pokoleniach. I nie antagonizować ze sobą tych grup społecznych, nie antagonizować na przykład seniorów i osób młodych, bo wszyscy mamy wspólne cele. Chcemy żyć w państwie, które jest państwem przyjaznym, w którym czujemy, że nie jesteśmy sami, w którym czujemy, że jak powinie nam się noga w życiu, to jest miękka poduszka, która będzie nas amortyzować, która nie pozwoli nam upaść. Tą poduszką amortyzacyjną jest państwo, silne państwo. Silne państwo nie jest takim państwem, które otacza cały kraj drutem kolczastym. Takie państwo jest państwem w gruncie rzeczy bezradnym. Silne państwo Jest państwem, które nie boi się pokazać, że w swoim priorytecie myślenia o człowieku jest myślenie o tych, którym jest w życiu najtrudniej. Od tego jest lewica. Lewica zawsze reprezentowała w pewien sposób defaworyzowane grupy społeczne i o nich myślała. Bez lewicy nie będzie Polski ani prawej, ani sprawiedliwej. Mamy też oczywiście propozycje programowe dotyczące systemu sądownictwa w Polsce, praworządności, ale przede wszystkim patrzymy na to z punktu widzenia obywatela, nie z punktu widzenia konstytucji jako takiej, która jest ustawą, ustawą zasadniczą, ale to jest tylko tekst. Jeżeli ten tekst nie jest realizowany, wdrażany przez ludzi i przestrzegany przez ludzi, no to pozostaje tylko wielkim historycznym osiągnięciem lewicy. A my chcemy, żeby wszystkie te idee konstytucji, w tym na przykład gospodarka, zrównoważona gospodarka rynkowa, sprawiedliwa. O tym się często zapomina, że konstytucja ma wiele pięknych haseł, które niestety nie znajdują odzwierciedlenia już od wielu lat w polityce, które prowadzą kolejne rządy. Ale lewica to zmieni, lewica dojdzie do władzy i lewica wreszcie wszystkie te postulaty konstytucji będzie realizowała. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Nie ma to zdjęcia.
Dziękujemy.
Tak, i zapraszamy serdecznie, szanowni państwo, więc wsiadamy do kampera i ruszamy w naszą trasę, więc serdecznie zapraszamy media, robimy sobie wspólne zdjęcie i jedziemy w Polskę. Do dobrych ludzi, dobrzy ludzie do dobrych ludzi z dobrym programem.
Do zobaczenia jutro we Wrocławiu.